Pełnia możliwości, czyli prawdziwy potencjał, który osiąga mistrz żywiołu, kiedy w pełni nauczy się kontrolować swoją moc i pozbędzie się wszelkich barier emocjonalnych. Na dzisiaj postanowiłem przygotować dla Was top sześć pełni możliwości, które mieliśmy okazję zobaczyć w serialu. Wiem, że temat Lloyda i jego pełni możliwości to kontrowersyjna rzecz, ale na potrzeby tego filmu stwierdziłem, że jego pełnia to walka z Mrocznym Władcą, zresztą to chyba jedyny taki moment, który można uznać za pełnię Lloyda. No ale dobra, już nie przedłużając, zapraszam Was do filmu. Miejsce szóste. Cole. Cole'a barierem do osiągnięcia pełni możliwości była jego więź z ojcem, ponieważ dawno temu Cole pokłócił się ze swoim tatą, co doprowadziło do postawienia blokady. Jednak kiedy wykonał potrójny tygrysi podskok, przez co udowodnił swoją wartość, potrafił przełamać się i uratować ich obojga przed niechybną śmiercią.
Jakim cudem żyjemy? Synu.
Miejsce piąte. Kai. Kiedy Kai, mistrz ognia, musiał wybierać między uratowaniem życia przyszłemu wtedy zielonemu ninja, a zdobyciem ostrza kłów, które było ważne dla dobra całego Ninjago, wybrał Lloyda. To przełamało w nim barierę, która nie pozwalała mu na osiągnięcie prawdziwego potencjału. Za bardzo rozmyślał nad przywdzianiem stroju zielonego ninja i zbawieniem najlepiej samemu całej krainy Ninjago. Jednak kiedy po raz pierwszy stanął przed namacalnym wyborem między swoim ego a kompanem, schował dumę do kieszeni. Bardzo podobało mi się to, w jaki sposób pokazano tu przemianę tego bohatera.
Przecież to Kai! Osiągnął pełnię możliwości!
Miejsce czwarte. Jay. Niebieski ninja, który ukuł się przypadkowo kłem żmii Ampira, przemieniał się powoli w wężona. Wyjawił Nii całą prawdę na kolejce górskiej, która wykonywała z pewnością swój ostatni kurs. Jednak dzięki tym wyznaniom odblokował w sobie pełnię możliwości i zdołał uratować siebie jak i Nię w ostatnim momencie. Na pewno emocjonująca scena, która zasłużyła na to miejsce. Miejsce trzecie. Nia. Nia swoją pełnię możliwości odblokowała jako ostatnia, ale nie jest to najgorsza pełnia. Podczas oblężenia na miasteczko Styx przez armię duchów, ninja próbowali walczyć, jednak wszystkie ich próby były bezskuteczne. Kiedy wszyscy uciekali ostatnim próbem ratunku, Nia odblokowała swój prawdziwy potencjał i wytworzyła wielką falę wodną, która zmiotła wszystkie duchy z jej znakomitością na czele z powierzchni ziemi. Co ciekawe, twórcy Ninjago potwierdzili, jakoby był to wybuch Spinjitzu, który widzieliśmy w trzynastym sezonie. Oczywiście podczas tworzenia sezonu piątego twórcy nie myśleli nad tym w ten sposób, jednak w wywiadzie potwierdzili, że jakby na to teraz tak spojrzeć, to jest to całkiem logiczne.
Ja cię kręcę. Odkryła w sobie moc.
Miejsce drugie. Zane. Pełnia możliwości Zane'a wiązała się z jednym z największych plot twistów w Ninjago, ponieważ Zane odkrył, że jest robotem. To wyznanie w połączeniu z flashbackami z dzieciństwa Ninja Lodu zrobiło jedną z najlepszych scen z całego serialu, oczywiście według mnie. Niesamowicie się oglądało późniejszą walkę z brzozowymi potworami, które napadły na naszych głównych bohaterów, ponieważ Zane wypełniony pewnością siebie szedł i rozgniótł napastników.
Co się z nim dzieje? Ma nowy program?
Żaden robot tego nie potrafi.
Przecież to Ninja Droid!
Te, jak tam chcesz.
Zane osiągnął pełnię
Miejsce drugie. Lloyd. No i klasyka, czyli walka Lloyda przeciwko Mrocznemu Władcy. Lloyd osiągnął wtedy swoją pełnię możliwości przez zostanie Złotym Ninja. Zniszczył Mrocznego Władcę, ale nie na długo, ponieważ powrócił w kolejnym sezonie. Jednak my dzisiaj nie o tym. Myślę, że nie muszę tłumaczyć, dlaczego akurat ta pełnia możliwości jest moją ulubioną, ponieważ wystarczy obejrzeć tę scenę, żeby stwierdzić, że jest to jedna z najlepszych, jak nie najlepsza scena z całego serialu.
Nadszedł czas ostatecznej bitwy.
Ja jestem najpotężniejszym mistrzem Spinjitzu.
Jeśli chodzi o ten film, to tyle. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia i cześć.